Dzień dobry, cześć. Witam Was w kolejnym odcinku mojego vloga. Dzisiaj głównym tematem tego wyjazdu jest Wisła, rzeka Wisła, nasza najdłuższa polska rzeka. Mieszkam mniej więcej 20 km od tego miejsca, w którym się teraz znajduję, także bardzo taka krótka wycieczka, ale postanowiłem wykorzystać to, że wyszło słońce, bo wiecie, w tym momencie roku tego światła jest rzeczywiście jak na lekarstwo, więc kiedy tylko coś się pojawia, to staram się to wykorzystać. Przyjechałem tutaj, jak widać za mną, Mazdą CX-30 i postanowiłem też trochę nakreślić tło tych różnych moich podróży, bo teraz rok się rozpędza, zbliża się luty, marzec, kiedy zacznę więcej wyjeżdżać, więc chciałbym w ramach takiego wprowadzenia, bo być może nie wszyscy wiedzą, że od 2016 roku jestem redaktorem projektu Slow Road by Mazda i do moich zadań głównych należy podróżowanie po różnych ciekawych miejscach w Polsce właśnie samochodami Mazdy. Dzięki uprzejmości Mazda Polska mogę tak naprawdę przemierzać tysiące kilometrów po Polsce w każdym roku i odwiedzać różne najciekawsze, najmniej oczywiste i najfajniejsze miejsca, którymi się później dzielę ze wszystkimi na stronie internetowej www.slowroad.pl, a na bieżąco można też śledzić te moje podróże na profilu facebookowym Slow Road by Mazda. Nie jestem mocny w samochody, bo już wielokrotnie ktoś mnie pytał, dlaczego nie nagrywam jakichś materiałów o tych samochodach, bo byłbym w tym niewiarygodny. Nie jestem technicznie mocny, jeśli chodzi o samochody. Mogę oceniać je głównie z takiej perspektywy użytkownika, z perspektywy kierowcy, który pokonuje rocznie pewnie kilkadziesiąt tysięcy kilometrów po Polsce, bo to też jest tutaj nie bez znaczenia, gdzie te kilometry się pokonuje. Jeśli ktoś jeździłby autostradami do Francji, to też tych kilometrów nakręci, ale to jest zupełnie inna perspektywa. Ja jeżdżę tymi Mazdami od 9 lat i tak naprawdę do której nie wsiadam, to po tygodniu mógłbym powiedzieć, że ta jest moja ulubiona. Teraz tak naprawdę tą Mazdą CX-30, która stoi za mną, byłem nad morzem.
Pojechałem właśnie tutaj z Puszczy Kampinoskiej na Hel, a później z Półwyspu pojechałem do Świnoujścia, więc tak naprawdę wzdłuż całego wybrzeża. Więc to są, wiecie, różne drogi i takie bardzo lokalne, i jakieś leśne, i takie drogi szutrowe, ale też oczywiście autostrady, drogi szybkiego ruchu. I co mogę powiedzieć? No to tak się zastanawiałem, jak ja miałbym podsumować ten samochód, moje wrażenia z jazdy tym samochodem. Myślę, że Mazda CX-30 przekonała mnie do siebie w momencie, kiedy wpisałem w nawigacji, będąc w Świnoujściu, adres domowy i zobaczyłem, że mam ponad 6 godzin jazdy. To mnie lekko przeraziło i normalnie no to po prostu to jest taka wyprawa niemalże na cały dzień. Było już dosyć późno, przychodził wieczór, mówię, kurczę, taki kawał drogi i powiem wam, no, że jechałem, fizyki się nie oszuka. Jechałem z taką prędkością autostradową, czyli tam około 120-130 km na godzinę. Dojechałem do domu 15 minut przed tym czasem, który pierwotnie pokazywała nawigacja i nie byłem zmęczony. I myślę, że to jest w ogóle największa zaleta jak dla mnie tego samochodu, że nim się po prostu jedzie bardzo, bardzo wygodnie. Tak samo zresztą jak tutaj. Dojechałem, widzicie, mogę sobie wjechać nad samą rzekę, mam napęd na 4 koła, z którego tak na co dzień pewnie nie mam szansy, żeby skorzystać, ale jak sobie tutaj przyjadę nad taką rzekę, nad Wisłę, to nie mam obaw o to, że nie wiem, gdzieś tutaj kawałek błota, a ja już nie przejadę. Tutaj za mną widać, że kiedyś z tego nowego Secymina można było na drugą stronę Wisły przeprawić się promem rzecznym. Próbowałem znaleźć informację, czy to nie działa tylko teraz w okresie tym jesienno-zimowym, a wiosną i latem można przeprawić na drugą stronę Wisły, ale nigdzie takich informacji niestety nie znalazłem. A po co ja tutaj w ogóle przyjechałem? Bo o tym chcę Wam opowiedzieć, a właśnie zmierzam też do tego miejsca, ale oczywiście teraz będzie tutaj latał nad nami jakiś samolot i pewnie może będzie go nawet słychać na tym nagraniu, bo to wiecie, to jest tak zawsze, że jak ja gdzieś pojadę, zaczynam nagrywać, to albo ktoś wychodzi, kto nie wiadomo skąd się wziął, albo przejeżdża samochód, albo lata jakaś awionetka, która też w sumie nie wiem skąd się tu wzięła, ale na całe szczęście nie było jej przed chwilą, kiedy latałem tutaj dronem, bo to był też jeden z powodów, dla których chciałem tutaj zajrzeć, bo byłem tutaj tak mniej więcej z miesiąc temu. Zrobiłem sobie kilka takich poglądowych zdjęć, bo przyjechałem tutaj, już było dosyć późno.
I oceniłem to miejsce w takim moim osobistym rankingu bardzo wysoko. Jako bardzo ciekawe, takie miejsce, do którego warto wrócić ze względu na te wyspy na Wiśle. No ale to była taka zagadka, bo nie wiedziałem, jak one będą wyglądały z drona. Teraz już wiem i no naprawdę powiem wam, że byłem zachwycony tym, co zobaczyłem na ekranie kontrolera w trakcie lotu, ale tak naprawdę przyjechałem tutaj z innego powodu, z powodu pewnego drzewa. Już wiem, że będę musiał się z tym moim tutaj nadwiślańskim drzewem zaprzyjaźnić, bo chyba dzisiaj jest nie to światło. Tak sobie chwilę myślałem o tym, dlaczego wtedy zrobiło to na mnie aż tak wielkie wrażenie, a dzisiaj chyba mnie aż tak nie porwało. Może to było widać też, jak tutaj przyszedłem. Może nie potrafię tego ująć, ale wydaje mi się, że wtedy... A zresztą zobaczcie to zdjęcie, które ja tutaj zrobiłem. Teraz mała przerwa na nieruchome zdjęcie w filmie. No i widzicie, coś tutaj chyba nie gra, bo ono wtedy wyglądało tak trochę, nie wiem, jak z jakiś smok, jak jakieś pazury prehistorycznego stwora. No a dzisiaj, kurczę, trochę wygląda zwyczajnie, albo inaczej, wygląda trochę podobnie do tej całej reszty, która tutaj jest. I to też jest, wiecie, ciekawe takie doświadczenie, jak zmienia się nasza percepcja, jak zmienia się postrzeganie pewnych miejsc, bo mi się to oczywiście bardzo podoba i w ogóle nie żałuję, że tu przyjechałem, żeby nie było, bo raz, że te piękne wyspy, które mogłem zobaczyć z perspektywy drona, one no po prostu wymiatają, moim zdaniem. No i kiedy zderzę to z tym drzewem de facto, <laughs> dla którego tu przyjechałem, no to mam świadomość, że nie porwie was to pewnie tak, jak to, co zobaczyliście tutaj na tych obrazkach, gdzie Wisła gra pierwsze skrzypce. No ale cóż, ja się nie poddam, bo uważam, że to drzewo jest wyjątkowe, że ono ma taki potencjał fotograficzny i filmowy, tylko być może muszę tutaj wrócić w gorszą pogodę, paradoksalnie. Dzisiaj jest piękne słońce, błękitne niebo i to chyba zabija tę scenę. Ono było takie wampiryczne, takie, wiecie, groźne, no ale wtedy nie było światła, była mgła i tutaj wszystko, wiecie, takie było. Ten drugi brzeg to nawet już był taki trochę, wiecie, jak z jakiegoś horroru się tam te domy wyłaniały. No a dzisiaj to jest tak trochę pocztówkowo i być może właśnie dlatego, nie wiem. Na całe szczęście to nie koniec tej wycieczki, bo mam jeszcze dwa miejsca, w które was dzisiaj zabiorę, o ile oczywiście starczy mi czasu, bo dni są strasznie krótkie. Kurczę, tak jakoś latem się tego tak nie odczuwa, a teraz Jest już tam koło godziny 14. Zostały mi 2 godziny słońca i ono po 16 zaraz zajdzie i koniec. Więc tak się trzeba się trochę ruszyć. Ja się tu jeszcze pokręcę koło tego drzewa, spróbuję zrobić ujęcia z różnych stron, żeby wam to jakoś pokazać, ale coś tu nie gra i więc pewnie kiedyś tutaj jeszcze będę musiał i chciał wrócić. Na mnie już pora i wyjeżdżam właśnie tutaj z nad Wisły w Secyminie Nowym czy w Secyminie Polskim. To są generalnie okolice tej dawnej przeprawy promowej, także gdybyś ktoś chciał znaleźć to miejsce, no to właśnie trzeba by to na mapie zlokalizować i tutaj ustawić sobie nawigację. Ja jadę teraz do takiego drugiego ciekawego miejsca, które na dzisiaj wybrałem. Ale chciałem powiedzieć Wam jeszcze jedną rzecz odnośnie Mazdy, no bo powiedziałem, że to auto jest mega wygodne i że generalnie jestem nim zachwycony i ta Mazda CX-30 naprawdę robi robotę, bo tyle kilometrów, ile przejechałem przez ostatnie 10 dni i z przyjemnością dalej patrzę na to auto i do niego wsiadam. Ale jeszcze jedna rzecz jest, myślę, że bardzo istotna w ogóle w kontekście całej mojej współpracy z Mazdą, całego Slow Roadu tych 9 lat. Bo wiecie, co jest dla mnie, jako kierowcy, jako takiego autora przewodników, fotografa, dla mnie najistotniejsze jest to, że ja wsiadam do tego samochodu, tak jak teraz, przyszedłem po zdjęciach, cieszę się na jego widok zawsze, bo już wiem, że coś się będzie dalej działo. Przyciskam przycisk start, ruszam i jadę i dojeżdżam bezpiecznie na miejsce. I powiem Wam, że to jest naprawdę bardzo ciekawe, bo przecież wiadomo, że wszystko może się zepsuć i tak dalej. Ja od 9 lat jeżdżę tymi samochodami przeróżnymi, bo to jest tak, że ja teraz przez jakiś czas mam Mazdę CX-30, za kolejne 2 tygodnie będę jeździł Mazdą CX-80, później jakąś może nową Mazdą, tą elektryczną szóstką 6e, która widziałem, że miała premierę. To się zmienia. To nie jest tak, że ja mam to auto na jakoś na długo. Zazwyczaj tydzień, dwa. Więc jeździłem, myślę, że całą gamą, jaką w ogóle Mazda posiada. I no kurczę, byłem tymi samochodami na Syberii, byłem na Nordkapie, byłem w przeróżnych miejscach tutaj w Europie, w Polsce. Zima, lato, no nie ma znaczenia gdzie, po błocie, po śniegu, no po prostu najróżniejsze warunki i nigdy mi się to auto, żadna Mazda mi się nigdy nie zepsuła. Nie wróciłem z żadnej podróży na lawecie, tylko tak jak bezpiecznie z domu wyjechałem, tak bezpiecznie do domu wróciłem. I myślę, że po tym komforcie, o którym Wam powiedziałem, czyli tym, co dla mnie osobiście w kontekście mojej pracy jest też bardzo ważne, bo tych kilometrów mam do przejechania setki, tysiące w ciągu roku i to, że mogę podróżować tak komfortowo, to jest ważne, ale ta właśnie pewność, że ja już się nawet przestałem nad tym zastanawiać. Wiecie, ja po prostu wsiadam do samochodu i wiem, że on pojedzie i wiem, że sobie poradzi i jakby nie mam czegoś takiego, Że się boję, że nie wiem, to auto mi się rozkraczy na środku drogi, że będę wracał na lawecie. No po prostu Mazda nie przekonała mnie o tym jakimiś, wiecie, artykułami w gazetach, tylko przekonała mnie o tym po prostu swoją jakością, bo to mówię, każda podróż to jest praktycznie inny samochód, nowy, taki, który po prostu nieraz jadę nim tylko raz. Czasami jest tak, że te samochody mi się powielają, co można zobaczyć na zdjęciach, ale co do zasady, no to ciągle je zmieniam. Też jeżdżą inni ludzie między tymi okresami, kiedy ja go na przykład nie mam, więc też spotykam niektóre samochody po kilku tysiącach kilometrów, wsiadam i dalej jest dobrze. I to jest, myślę, że jako mnie, laika w świecie motoryzacji, to właśnie te dwie rzeczy, czyli komfort, to co powiedziałem na początku i to, że teraz sobie wsiadłem, odpalę i pojadę. Bo wiecie, dla mnie to jest bardzo ważne, bo ja pewnych zdjęć nie powtórzę, jeśli gdzieś nie dotrę na czas. Jestem często bardzo umówiony w różnych 100 miejscach i też muszę się z tego wywiązać. Chcę się wywiązać, chcę być słowny, jeśli się z kimś umawiam i Mazda mi to zapewnia. Także teraz mam nadzieję, że bez żadnych problemów dojedziemy nad ujście Bzury do Wisły. Dotarłem nad ujście Bzury do Wisły. Przepiękne miejsce, tylko wiecie, jeden mały problem, bo to miejsce rzeczywiście jest piękne, ale z lotu ptaka. Specjalnie przyjechałem tutaj po to, żeby polatać dronem w tej okolicy, bo zdaję sobie sprawę, że bardzo trudno jest zobaczyć w ogóle jakiekolwiek tematy związane z rzeką, jeśli nie ma w okolicy jakichś gór, wzgórz albo punktów widokowych. No to jest problem, bo tutaj jest po prostu płasko. Ja teraz wszedłem na taki wał przeciwpowodziowy, ale to dalej nie pozwala na jakieś, nie wiem, szersze spojrzenie. Co innego w momencie, kiedy no właśnie można podnieść drona na te 100-120 metrów i spojrzeć na to, jak to wygląda. No jest po prostu przepięknie, no ale tak ten czas szybko leci, że zaraz słońce mi zajdzie, a chciałem zdążyć jeszcze podjechać w jedno miejsce do Wyszogrodu, czyli przejadę teraz tym takim długim mostem, który było widać też na tych ujęciach. Przejadę nim do tego miasteczka po drugiej stronie Wisły. Jadę tam specjalnie po to, żeby pokazać Wam jedno bardzo ciekawe miejsce, ale o tym więcej opowiem, jak już z niego wyjdę. Wyjaśniam, co mnie tutaj przygnało. Mianowicie jest to piekarnia. Piekarnia niezwykła i to mówię z całą odpowiedzialnością za te słowa.
To jest piekarnia, do której my, mając 40 minut, czasami potrafimy w niedzielę przyjechać specjalnie tylko po to, żeby <laughs> kupić tutaj pieczywo. Ja jestem fanem tego pieczywa. To piekarnia, tutaj patrzę sobie teraz na mapę, bo tak naprawdę zawsze jeżdżę do piekarni, nigdy się nie zastanawiałem, jaką ona ma de facto nazwę. Także na mapach Google możecie to znaleźć, to miejsce jako piekarnia Kopka i Domański. To jest kultowe miejsce. O tym powiedział mi Szymon, którego serdecznie pozdrawiam. On też mieszka na terenie Puszczy Kampinoskiej. Także powiedział mi, że tutaj jak się przyjedzie, to lepiej, żeby nie być głodnym, bo kupują oczy, kupuje węch. Po prostu, jeśli jesteście sobie w stanie wyobrazić najpiękniejszy zapach pieczywa, jaki w życiu mogliście poczuć, no to tutaj jest on jeszcze lepszy. Po prostu ja czegoś takiego nie czułem, a jestem w ogóle fanem pieczywa wszelakiego, niestety, co próbuję z tym walczyć, ale no nie mogę. A w takim miejscu to nie mogę podwójnie. Po prostu jak tu wchodzę, to kupuję. No co kupiłem? Dzisiaj kupiłem chałkę, bułki, dwa pączki i zobaczcie, jaka to jest bułka. Uwaga, pokazuję i objaśniam. Posłuchajcie. I zrobię to dla was, bo ja po prostu tę bułę zaraz zjem suchą. Nie potrzebuję do niej niczego, bo po prostu ona jest tak pyszna, że no można ją zjeść, o, po prostu. Jeszcze ciepła. No po prostu. O, nakruszę znowu w tym pięknym samochodzie. No, coś wspaniałego. No po prostu, jak to pachnie. No, ale żeby nie było, to zabiorę Was jeszcze na koniec tego filmu nad Wisłę w Wyszogrodzie, bo to jest też tutaj piękne miejsce, które warto zobaczyć. A ja teraz w samochodzie mam zapach tych bułek. Po prostu będę znowu jechał do domu i je wcinał. No ale co, jestem na to przygotowany, wiem, że tak po prostu zrobię. Tak jak przewidywałem, bułę już zjadłem i przejechałem nad Wisłę, także chodźcie zobaczyć, bo tu jest naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Zaraz Wam to wszystko tutaj pokażę. Ja sobie tak zaparkowałem, żeby za chwilę zrobić zdjęcie niemalże nad samą rzeką, nad Wisłą. Bardzo fajnie. O, uwaga, będzie pierwszy pocztówkowy kadr. No i patrzcie, jak ładnie. Trochę śmieci oczywiście, jak to zwykle w takim miejscu, ale cóż zrobić. Ja już się po prostu niestety do tego przyzwyczaiłem i nie łudzę się po prostu, że będzie inaczej. Jejku, wiecie co, cały czas smak tej bułki mam w ustach. Jakież to było dobre. O, a tam sobie zachodzi słoneczko, a tutaj skarpa w Wyszogrodzie. Tam u góry jest ta piekarnia. O, tu mój cień. Macham teraz do Was. O, i I cóż, i kończę ten odcinek, bo pora wracać do domu. Bułki świeże są, także mogę już spokojnie wracać. Tak, żeby Wam jeszcze większego smaka narobić, to wymarzyłem sobie, bo w ogóle udało nam się kupić, musieliśmy kupić na Allegro, nigdzie nie mogę znaleźć takiego serka białego, serek mój ulubiony z Wielunia. Nigdzie tego nie mogę dostać i w końcu się wkurzyliśmy, kupiliśmy to na Allegro. Przyszły takie dwa wielkie opakowania, więc sobie jak wrócę do domu, zrobię kanapki właśnie z tym białym serkiem moim ulubionym z Wielunia. To jest podwójnie mój ulubiony, bo on się nazywa mój ulubiony, a również jest moim ulubionym serkiem, także no podwójne dzisiaj szczęście, a też super, bo naprawdę bardzo ładny dzień, fajne kadry. No jestem bardzo, bardzo zadowolony z tego krótkiego, chyba 3-godzinnego wyjazdu. Także cóż, żegnam się dzisiaj z Wami i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!